Hej, cześć, witajcie, Paściak z tej strony, a to kolejny film? W żadnym stopniu nie jest to kolejny film. Jest to pierwszy film z, w tym roku w ogóle, witam wszystkich serdecznie, jak i pierwszy film ze Skyrima. I zanim tutaj wszystko, wszystkie objaśnienia tutaj wprowadzę, bo wprowadzę za sekundkę, tylko, tylko najpierw chcę tutaj ustalić pewne zasady gry. Tryb przetrwania. To jest coś, co na pewno zrobimy. To jest rzecz, która jest stosunkowo, powiedzmy, nowa jak na grę, która ma już trzynaście czternaście lat. Tak, tak, czternaście lat będzie miała, nie, trzynaście lat ma teraz, będzie miała w przyszłym roku czternaście. To jest także stosunkowo nowa powiedzieć, to jest troszeczkę niedopowiedzenie, ale niech będzie. Tryb przetrwania. Będziemy grać na trybie przetrwania z tego względu, że że no, no bardzo tego chcę, bardzo tego pragnę, więc my na pewno będziemy sobie grać na trybie przetrwania. Chcę, żeby Ralof sobie poszedł już stąd.
To on. Tym razem chyba odszedł na dobre. Nie wiadomo, czy ktoś inny uszedł z życiem. Ale wkrótce będzie tu pełno cesarstwa.
Fajny mam kubek, nie?
Lepiej się stąd wynieśmy.
No, niezły. Świąteczny, powiedzmy.
Moja siostra Gerdur prowadzi tartak w Rzecznej Puszczy. Na pewno ci pomoże.
Dobrze, czyli właśnie.
Najlepiej będzie, jeśli się rozdzielimy.
Dokładnie tak.
Nie udałoby mi się dzisiaj bez ciebie.
Dzięki, dzięki, stary. Moi drodzy, yy, dlaczego Skyrim? Skąd mi się w ogóle wzięła głupota na, na Skyrima, na, na, na serię z... O, mam jedzenie tutaj jeszcze. Czekajcie, sobie skończę szybko. Dopadł cię głód. Moi drodzy, ja już zjadłem, więc niemożliwe, że głód mnie dopadł. Posłuchajcie. Jesteśmy w świecie, w którym dzieją się bardzo różne rzeczy. Jakby zanim wejdziemy bardzo imersyjnie w tą, w tą rozgrywkę, no ja chcę tylko dopowiedzieć, że skipnąłem specjalnie początek przez to, żebyście wy nie musieli go oglądać znowu. Jakby na pewno też sami, bądź w seriach na YouTubie widzieliście naprawdę miliony razy rozpoczęcie Skyrima, ten prolog taki. Um, także stwierdziłem, że dobry moment, kiedy, kiedy rozpocznę rozgrywkę, będzie, będzie po prologu, będzie tutaj. Jak już wychodzę z tego cave'a um, i widzę ten piękny, otwarty świat. Widzę... Czekajcie, może trafię nawet. E. A w tego? O, o. Oj, oj, oj. Ło, dostał, ale to nic z tego nie będzie jak na razie, mamy, jesteśmy za słabi. Mm, słuchajcie, pomysł na Skyrima urodził mi się już jakiś czas temu. Ja przyznam szczerze, chwilę ugrałem w tego Skyrima.
Słucham? Coś w tamtym kierunku? O! Leśniczy! Cześć, leśniczy. Aha, ty chyba gonisz tego lisa, to ci pomogłem troszeczkę, co?
Wygląda na to, że nic tu już nie ma.
No dobrze.
Od lat polu... Rozejrzyj się.
Chcesz mi coś sprzedać? dwanaście złota, mamy więcej złota niż ona, wow. Okej, skoro musimy coś zjeść, fajnie by było coś sobie kupić od niej, ale z tego co widzę nie ma nic takiego, co by mnie mogło zainteresować. A może ja coś mam? Nie. Nie, nie, nie mamy nic w ogóle. Możemy kupić od niej jakieś żarcie. Słuchajcie, to chyba znak, że musimy się udać do Rzecznej Puszczy w takim razie. Rzeczna Puszcza to jest pierwsze miasteczko, które takie jest mniejsze. Powiedzmy nawet nie miasteczko, a wio... Nie, no miasteczko chyba. Które, do którego mogę wejść i, i się, wiecie, i ogrzać, i coś zjeść, i wszystko. Co to? Piesek? Piesek. No siemanko. Dobrze, idziemy do Rzecznej Puszczy. To jest jakby nasz cel póki co. A wracając do rozmowy. Moi drodzy, pomysł na Skyrima urodził mi się już jakiś czas temu z chęcią po prostu odświeżenia sobie tej gry, przez to, że, że ja generalnie tą grę bardzo dobrze znam. W sensie mam, mam trochę godzin w nią wbitą, na konsoli ją splatynowałem, także generalnie znam tą grę. Po prostu powiem, że ją znam. I jakby zawsze, zawsze bardzo tą grę lubiałem i zawsze raz na jakiś czas... Kuźwa, zawsze, zawsze. I raz na jakiś czas muszę wrócić do niej, tak po prostu, żeby, żeby sobie ją włączyć i, mm, i, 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 i zrefreszować wspomnienia z, jakby z nią związane. I chciałem sobie kiedyś grać w to jakby off stream, off camera, off wszystko, ale pomyślałem, że czemu w zasadzie? Może to nie tylko ja mam takie wspomnienia ze Skyrimem, może ktoś jeszcze... Zmęczenie. Okej, czyli jakby wysypianie się, no to też jest ważne. Ym, może nie tylko ja mam takie wspomnienia ze Skyrimem, może warto by zrobić z tego jakąś serię, gdzie ktoś byłby w stanie też się troszeczkę immersyjnie wejść w ten świat, który ja stworzę. W sensie mam na myśli, żeby, wiecie, tak utonąć w nim fajnie. W sensie te odcinki będą wypuszczane, wypuszczane, przepraszam, pewnie późnym wieczorem. O kurde. Kim jesteś? Okej, jesteś negatywnie nastawiony do mnie. Zróbmy sobie zapis. Te odcinki będą wypuszczane raczej późnym wieczorem, koło godziny dwudziestej. Tak, żeby, żeby można było sobie siąść wieczorem i sobie taki odcinek zobaczyć, nie wiem, trzydziesto-czterdziestominutowy, czy po pracy, czy, czy wieczorem tak późnym po szkole. I, i tak wychillować po prostu. Jakby to, to chcę osiągnąć w, w sposób... To, kurde.
O, przyjąłem, okej. Okay. To chcę osiągnąć tą serią właśnie. To chcę osiągnąć, bo Skyrim jest w stanie piękne... Ajajaj. Piękne, ym, jakby to powiedzieć... Wow. Imersyjne wrażenia yy, spowodować. No i ja chcę tak zrobić jak najbardziej, żeby, żebyście mogli usiąść właśnie, rozsiąść się, wiecie, odpalić sobie popcorn, czy, czy kolację po prostu nawet. Ym, I żebyście się rozsiedli, włączyli rozgrywkę i, i sobie oglądali. O kurde, tak na początek mam takie rzeczy? Zbyt duże obciążenie by biec, to nic, to my sobie i tak zmienimy ten pancerz na pewno, bo jest wybitny. Futrzane buty. Ja w ogóle chyba muszę sobie zastanowić się, w, który, w jakie rzeczy ja chcę iść. Czy w pancerz ciężki, czy w lekki. Kurczę. A to jest lepsze, o, klasa pancerza jest lepsza. Mm, ponieważ, no chcąc nie chcąc, to wszystko, to wszystko będzie mi ważyć teraz, przynajmniej na początku. Może tu zbroję zostawimy? Ona jest taka, w porównaniu do ceny, taka za, nie, nie za bardzo. Więc zjemy sobie te jabłka, bo to jest jedyne, co możemy sobie na razie, na, na co możemy sobie tak, tak naprawdę na razie pozwolić. O, o, garnek do gotowania. A mamy jakieś mięso? Kurde, teraz nie jestem pewny. E, nie mamy nic. No trudno. Okej. No, także, także tak jak mówię, jeżeli jesteście tutaj po to, żeby wychillować, żeby się zregenerować po całym ciężkim dniu, to witam was serdecznie, a jeżeli jesteście ciekawi po prostu samej w sobie gierki, w co nie ukrywam, troszkę wątpię, no bo tak jak mówię, jakby odkąd Skyrim uraczył swoją obecnością graczy na rynku, minęło trochę czasu, po prostu. Do dwa tysiące jedenastego do chwila minęła, więc na pewno raczej, jeżeli ktoś nie grał, to oglądał, a jeżeli nie oglądał, to przynajmniej słyszał o Skyrimie. Ja nie liczę na to, że tutaj będzie dużo ludzi, którzy będą mówić: o Jezu, to jest za nowość, świeżynka, przecież to jest nowa gra. No to nie jest to nowa gra, jest to stara gra. Tak czy siak, jest to wspaniała gra, którą ja po prostu uwielbiam. Aha, coś co nie powiedziałem. Gramy Bretonem, bodajże? Tak jest, rasa Breton. Imię nadałem sobie po tym, po tym ziomeczku, który był właśnie w, w Helgen, który umarł, bo został postrzelony przez, przez, przez tam cesarskiego żołnierza. O, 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 królik. Chodź tu.
Bum. I mamy udka królicze. Pięknie. Ech, więc, więc nadałem sobie imię po tym... On chyba był elfem, z tego co pamiętam. Tak czy siak? W tym momencie, znając już grę, wiem, że tutaj gdzieś będą wilki. Takowe wilki ja bym chciał napotkać bardzo chętnie, ponieważ przydałaby mi się ich skóra. Skóra, którą możemy zaraz sobie podbić kowalstwo i co, co nieco zarobić, ale zaraz wam pokażę. W ogóle przedstawię wam moje sposoby na granie w Skyrima. Każdy ma swoje, odnoszę wrażenie. Ja zawsze dążę trochę do takiego, powiedzmy, półpaladyna. Ciężko powiedzieć właśnie, co to takiego by było, bo yy, zawsze chcę robić wszystko po trochu, żeby wszystko było na stosunkowo wysokim poziomie. Yy, I tak też chciałbym zrobić i teraz, z tym, że no zaczynam to... Ciężko jest zacząć, później już jest yy, trochę z górki. Mam wrażenie, że muszę zrobić sobie dwa pancerze, które chcę robić. I ciężkie, i lekkie. Lekkie, troszeczkę bardziej ocieplane z tego względu, że w trybie przetrwania nasza postać reaguje na to, jak jest na zewnątrz, czy jest zimno, czy jest ciepło, czy leży śnieg, czy nie. Także na pewno będzie, będzie trzeba zwracać uwagę na ocieplany pancerz. Nie wiem, czy da się ocieplić każdy pancerz, czy po prostu pod konkretny pancerz jest, jest jakiś, wiecie, jakaś klasa ciepła po prostu i tyle. Zobaczymy, okaże się to. Jeżeli wy coś wiecie na ten temat, to też możecie mi pisać, żeby mnie też coś nieco nauczyć więcej. Żeby, wiecie, tam załóżmy siedemdziesiąt procent wiedzy, którą mam o Skyrimie, żeby było siedemdziesiąt pięć procent zaraz, nie? I więcej, i więcej, i więcej. Dobra, jesteśmy w Rzecznej Puszczy.
Smok! Widziałam smoka!
Dobra. I mamy tutaj zadanko, które, które nadał nam... Yy, nadał nam ten...
Był wielki jak góra i czarny jak noc. Przeleciał prosto na...
Ale ja bym sobie może najpierw sprzedał. Tutaj jest sklep wielobranżowy. Tutaj możemy sobie wejść, sprzedawać różne rzeczy, bądź kupować. Taki bardzo sklep ogólny.
Powiedział?
I tutaj, tutaj sobie ogarniemy szybciutko, czekajcie.
Nie wiem, co ci... Rozejrzyj się.
Co ty masz tutaj na sprzedaż? Chyba nic, co by mnie interesowało, ponieważ po prostu nie mamy... Uuu, co to? A, słabszego przywołania. Nieźle. Okej. Tu chyba nic nas nie czeka, nie czeka ciekawego, tak mi się zdaje. Mm, futrzane buty. Troszkę gorsze, ale wskaźnik ciepła jest wyższy. Hmm. To mogę sprzedać. Zwiększa magię. Ja bym sobie te rzeczy zostawiał, bo niektóre rzeczy magiczne mm, też chcę używać. I generalnie y, bardzo mi zależy też na tym, żeby, żeby sobie mimo wszystko używać tych, tych rzeczy, bo, bo jest to fajne. W sensie moment, kiedy ty jesteś w stanie sobie bardziej do leczenia i obrony niż, niż ataku. Atak mnie w ogóle nie kręci magiczny, bardziej mi, mnie, mnie kręci definitywnie, jak jestem w stanie się szybciutko uleczyć albo, albo tam jakieś, o, to ci mogę sprzedać, nie potrzebuję tego. Właśnie atak, nie mówię, nie, nie, nie obchodzi mnie magiczny atak w ogóle.
Przeklęci złodzieje!
W ogóle, w ogóle. Napiję się.
Pyszne. Dobrze. Dobrze by było znaleźć właśnie Gerdur, czyli... Czyli zdaje się ciocie... Ciocie? Chyba tak. Kogo? Ralofa, tak, zapomniałem.
Pierwszy raz w Rzecznej Puszczy? Oczywiście. Oto klucz do domu. Możesz tam zostać, jak długo zechcesz. Daj mi znać, jeśli będziesz jeszcze czegoś potrzebować. Ale o co chodzi? Co wy tu robicie?
O, dużo jedzenia, fajnie. Ja sobie wezmę co nieco od ciebie, nie będę ukrywał. Piersi z granatem, pewnie, że chcę. To jest tak jakby na, odnoszę wrażenie na dobry start. Marchew, czy to piwa akurat nie chcę? Wytrych, okej. Helgen padło ofiarą smoka i... E, Helgen padł... Kuźwa. <laughs> Helgen padło ofiarą smoka i zostało zniszczone. Mi i Ralofowi, Ralofowi udało się uciec. Możemy i tak powiedzieć.
Smok! W Helgen? To wyjaśniałoby to, co widziałam wcześniej.
No.
Leciało doliną od południa. Myślałam, że mam przywidzenia.
To był smok. Ralof potwierdzi. Musiałaś go widzieć, to by bardziej to było.
Masz rację, widziałam go, ale jak to możliwe? Nie wiem czemu, ale wierzę ci. Wyglądasz jak ktoś, kto właśnie ujrzał smoka.
<laughs> Jak wygląda taka osoba?
Jest coraz gorzej. Najpierw wojna, teraz smoki. Jarl musi wiedzieć, czy rzeczywiście w okolicy jest smok.
Ja sobie pozwolę to troszeczkę przeminąć.
Rzeczna Puszcza jest bezbronna. Musimy poprosić Jarla Balgruufa z Białej
Ja pójdę, nie ma problemu.
Nie pamiętam, kiedy ostatni raz spałem.
Grani, by przysłał jak najwięcej żołnierzy. Jeśli mu to przekażesz, będę twoją dłużniczką.
O, od czego zacząć? Wieści o Ulfriku były prawdziwe.
O, witam. Hołd.
Cesarscy urządzili nalot.
Porozmawiaj z Jarlem Białej Grani. Dobrze, to, to sobie zostawimy na później. Ja bardziej mnie interesowało wzięciu, wzięciu co nieco z, z domu Gerdur.
Zasadzkę przy Czarnym Oceanie. Zupełnie jakby wiedzieli.
Gerdur właśnie ma dom swój, dała nam klucz i między, między innymi dlatego możemy się wyspać. Jak i też wziąć sobie parę rzeczy z domu. Krówki, proszę bardzo, jajca mogę? Zabierz jajo, proszę bardzo. Okej. Dobra. Zastanawiam się, czy wyłączać muzykę w Skyrimie, czy ją zostawić taka, jaka jest. W sensie chodzi mi bardziej o moje odczucia niż o wasze, przyznam. Z tego względu, że wy i tak, i tak będziecie mieć podłożoną y, muzykę w... Jak to się mówi? W edytorze, no później podczas montażu. Bardziej chodzi mi o to, czy ona będzie mi przeszkadzać przy montowaniu, czy nie. Zmontuję ten odcinek, zobaczę, jak to wygląda, jak to finalnie wychodzi później. Mam nadzieję, że nie będzie to problematyczne, bo też, nie, bo też ja bym chciał słyszeć tą muzykę. Mm, więc, więc zobaczymy. No, na razie, na razie zostawiamy. Co będzie później, się okaże. Ale ja wiem, że tutaj coś jest takiego fajnego. O, między innymi to, ale chyba to jeszcze nie o to mi chodziło. Kuferek, kieł Horkera, krowia skóra, niebieska szata, targowa... O, to ukradłem, niechcący, w sensie nie robię tego pewnie. Ale to była targowania.
Hmm. O! Chyba o to mi chodziło. Takie specyficzne, fajniejsze. O, siema. Prawdopodobnie coś ukradłem, a co tam? Okej, do której chcemy spać? Szósta godzina po południu, czyli powiedzmy osiemnasta. Dodajmy sobie dwanaście godzin, czyli szósta będzie, plus cztery, żeby były otwarte sklepy. Nie. dwanaście. O szóstej trzydzieści wyruszymy w kierunku Białej Grani, ale najpierw awansujmy sobie co nieco. Zdrowie mamy podwyższone, z tego względu, że już tutaj ten, ta klata na, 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 na klatę <laughs> daje nam to, więc podwyższymy sobie kondycję w celu, w celu oczywiście większego udźwigu, bo to bardziej w tym kierunku musimy iść na początku. No i cechy do rozwinięcia na początek ja bym szedł stricte może w coś, co nam będzie rosło, chociaż coś, co nam będzie rosło, to będzie rosło. Więc może nie, może zrobimy ciężki pancerz, żeby nas troszeczkę lepiej bronił. I tak na początku myślę, że ten ciężki pancerz sobie pójdę. A dobrze by było czym prędzej iść sobie w miękkie lądowanie krzepa? Aha, to tutaj aż to siedemdziesiąty poziom. No to powiedzmy, że w tym kierunku. Hmm, chociaż będę sobie szedł raz tak, raz tak, raz tak. Aha, jeszcze jedną rzecz muszę zrobić, muszę zmienić.
Mówiłem, że moja siostra nam
Czuj się jak u siebie w domu.
Z tego względu, że, że na pewno nie chcę, aby to tak wyglądało, ale już wam mówię wszystko, o co chodzi, tylko sobie zjemy najpierw. Piersi, to to sobie zostawimy może. Pożywienie, serek. Aha, sera jeszcze nie zjadłem, ciekawe. Okej. Okay. Coś, co muszę już teraz zmienić, a o czym zapomniałem wcześniej. Poziom trudności. Zmieniłem go z legendarnego na mistrza z myślą o tym, że będzie mi za ciężko, ale w tym momencie jest mi za łatwo. I wolę grać na legendarnym i ten poziom zdobywać w pew-, tak na dobrą sprawę lepiej zdobywać poziom na, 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 na przeciwnikach, bo na przykład jeżeli mamy giganta, y, któremu zadamy, nie wiem, sto ciosów, żeby go zabić, na przykład, to jest wymyślona liczba, ale niech, niech będzie, mm, to przez te sto ciosów mi się poziom podniesie. A jeżeli zmniejszymy sobie poziom, temu gigantowi zadamy osiemdziesiąt od na przykład y, uderzeń, a nie sto, no to chcąc nie chcąc z tego poziomu bijemy mniej, bo to już się nie skaluje. Więc wolę sobie zagrać na legendarnym, ten poziom zdobywać, jakoś wolniej iść z, z rozgrywką, kuźwa, z rozgrywką, dobrze powiedziałem. Mm, ale, ale przynajmniej się jakoś tak bawić fajniej i dłużej, mam wrażenie. Bo przez to, że rozgrywka będzie wolniej szła, przez to my będziemy się chyba szybciej, lepiej bawić.
Orgnar!
O, takie
Orgnar!
Mamy pokoje i ale musisz potem posprzątać.
coś. O, stół alchemiczny.
Wiesz jak... St- Jeśli jeszcze nie wiesz, to nieco pszenicy i jaskra dadzą miksturę. Mamy na sprzedaż wiele składników.
Okej.
Napoje dla spragnionych, strawy dla głodnych.
Ja nie wiedziałem, że to jest y, też szczerze stół alchemiczny. I ja z chęcią sobie... A tu masz ten. Widzę jakieś te... Pszenica. I co on powiedział?
Pajęcze jajo? On mówił jaskra, ale ja nie, nie widzę tutaj nic takiego. Mączka kostna? To nie jest to. Dobra, zobaczymy. Ja wiem na pewno, że y, niebieskie kwiaty oraz pszenica...
Trudno, żeby było inaczej.
A gdzie ty masz ten... O, jest.
Piwo się psuje. Potrzebujemy świeżej partii.
<clears throat> Laboratorium alchemiczne. Dobrze, dobrze. Ja mówił pszenica i jaskra, ale ja nie wiem, co to jest jaskier.
Słyszysz, co do ciebie mówię?
Piwo się
Oprócz ten oczywiście jaskier z tego, z Wiedźmina.
Wygląda na to, że jednak coś do ciebie do...
Przywraca dwadzieścia dwa punkty kondycji tego. Okej. Ja sobie troszeczkę porobię wszystkiego, z tego względu, że to jest też łatwy, yy, łatwy sposób na wbijanie poziomu alchemii.
Wkrótce
I co za tym idzie też tworzenie mikstur, które kosztują, które możemy pójść, sprzedać i jakby to się końcem końców opłaca. Yy, więc jeśli sobie pozwolicie, zrobię. I oprócz tego użyjemy tych dwóch soli do zrobienia jedzenia, ale tu widzę, nie mamy garnka. To nic, to się nic nie dzieje. Pójdziemy sobie i od razu sprzedamy te mikstury, bo jestem w stanie je sprzedać. A co najlepsze, mikstury bardzo szybko jesteśmy w stanie zrobić takie, jeżeli tylko poznamy oczywiście ich receptury, yy, które będą bardzo drogie. W sensie naprawdę będziemy w stanie zarabiać na nich bardzo dużo pieniędzy.
Kupiec rzecznej. Dla niektórych to nic, dla mnie jednak jest bardzo cenne.
Yy, co masz na sprzedaż, kumplu? Yy, ja chcę ci wszystko sprzedać, tylko nie te zwykłe. Obrażenia od mrozu, to sprzedaj, sprzedaj, sprzedaj. Przywraca dwadzieścia dwa punkty zdrowia, to to zostawimy. Kondycja, osłabienie i proszę bardzo. I mamy już siedemset pięćdziesiąt, to bardzo, bardzo, bardzo dużo. Wbrew y, wszelkiej opinii. Y, to możemy sprzedać jeszcze. Starcza zostawimy, to zostawiamy, to zostawiamy, sól i to, to zostawiamy. O, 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 to chcę sprzedać. Mm, tego nie chcę sprzedawać. Drobnego klejnotu duszy nie chcę sprzedać, ponieważ do tego możemy też zamykać duszę i to później też sprzedawać za więcej pieniędzy, bo to jest na razie puste.
Przeklęci złodzieje!
Więc, więc sobie będziemy mogli to zrobić jakoś inaczej, ale to za jakiś czas. Stojak do garbowania. To możemy znaleźć u każdego kowala i tutaj porobimy już sobie fajne rzeczy, bo z takiej skóry... Yy, dobrze zrobiłem? Chyba dobrze zrobiłem. Yy, ponieważ taka skóra jest w stanie nam dać skórzane pancerze. A oprócz tego, że możemy zrobić taki pancerz, wiadomo, to oprócz tego jestem w stanie później taki hełm na przykład, który zrobię, sprzedać. I to wszystko nam, wiecie, wzrasta poziom. Także poziomować da się tutaj bardzo łatwo, bardzo szybko. I bardzo szybko jesteśmy w stanie zdobyć wysoki poziom, no tylko trzeba kombinować i, i się starać tak na dobrą sprawę wykorzystywać każdą możliwą sytuację. Ale ja gadam w tym odcinku.
Możesz upolować? Tak. Chodzi o pewną wykonaną...
Kurde, nie chcąc to kliknąłem.
Możesz?
Odzyskam, odzyskam, pewnie, że tak.
Za ostatnią dostawę dostanę trochę złota, więc jeśli zdołasz odzyskać szpon, pieniądze będą twoje.
Odzyskam, ale w międzyczasie.
Naucz tych złodziei, że odlu... Różnorodne towary.
Odzyskam ci to, stary, ale w międzyczasie. Teraz nie mogę, bo jestem trochę zajęty. Patrzcie, już mamy kolejne dwadzieścia razy cztery, osiemdziesiąt złota. Zawsze to jest coś, w szczególności na początku. Później to już ciul w te pieniądze. Ale na początku to się opłaca inwestować albo w szkolenia, albo w w skórę, żeby sobie podbijać to kowalstwo i co za, co za tym idzie też poziom.
Jeśli szukasz tych złodziei...
Bardzo się to opłaca. Ja bardzo zawsze polecam takie rzeczy. Dobrze, nie idę już robić tego jedzenia, bo chciałem sobie upiec te, te, te udka i tak dalej, ale już walić to. Swoją drogą jedzenie jest bardzo łatwe do zrobienia, wystarczy takie rybki sobie podkraść. Ryby czasami wyskakują ponad taflę wody, wystarczy wejść i je po prostu złowić. Teraz w tym Skyrimie, tym Anniversary Edition, dodali coś takiego jak łowienie ryb, czyli można sobie naprawdę wędkę zdobyć i znaleźć sobie jakieś łowisko czy dwa łowiska. Co to? O! Co to? Ej, ewidentnie coś się zbagowało tutaj. Tego tu miało... To się miało tu nie znaleźć jak coś. Okej, spadamy. No i tyle. Idziemy do Białej Grani, moi drodzy.